Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku One Ocean Blocku na serwerze ljaymc kropka p l. Oczywiście serdecznie zapraszam, wersja jeden dziewiętnaście plus najlepiej, żeby tutaj wszystko wam działało bez najmniejszego problemu i oczywiście lajkaczek oraz subskrypcja na kanale jak najbardziej mile widziana, jeżeli chcecie więcej One Ocean Blocków i tym podobnych na kanale. Troszeczkę się tutaj jednak pozmieniało, ponieważ mimo wszystko, no mam obecnie dwadzieścia cztery tysiące ponad gemów i wcale to nie jest jakaś taka super duża liczba, patrząc na to, co udało mi się tutaj zrobić. Dużo tysięcy gemów jeszcze poszło na dodatkowe bloki, takie jak na przykład bloki błota, żeby zasadzić sobie trzcinę, bo tak, wiem, że na blokach błota można zasadzić trzcinę. To jest przy okazji tego, jak mi mówiliście, jak hardcora nagrywałem, to tam mówiliście, że jaju, bo na blokach błota też można trzcinę sadzić, ja wiem, ja wiem, spokojnie. Farma tutaj marchewek oraz ziemniaków rozrasta się w bardzo dużym tempie i jest tutaj naprawdę już e, grubo. Będę musiał sobie tutaj jakoś par, par, parkurowego przejścia zrobić na przykład. O, będzie parkour normalnie tako. No i moi drodzy, mam enchant i spokojnie, to nie jest tak, że sobie zupgrade'owałem wędkę i wyłowiłem e, tutaj obsydian i tak dalej, zrobiłem enchant. Nie, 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 nie. Po prostu zwyczajnie wszedłem sobie do sklepu i za gemiki kupiłem sobie w dekoracjach enchant oraz bookshelfy, więc enchant to kolejny tysiąc gemów i na bookshelfy również troszeczkę poszło. No i moi drodzy, udało mi się zenchantować z tego całego levela kilka rzeczy, między innymi, moi drodzy, motyka. Co prawda żelazna, ale motyka z wydajnością cztery i fortuną trzy, co najważniejsze, dzięki której zbieranie wszystkich moich upraw jest zdecydowanie, zdecydowanie mocniejsze, bo tak jak rozkminiałem, fortuna działa i działa naprawdę fajnie, można wiele staków marchewek dodatkowo czy ziemniaków sobie z tego zebrać. Mamy też w sumie dwie bardzo fajne siekiery z wydajnością cztery, więc też będę sobie tutaj z tego korzystał i kilof tutaj akurat jest Silk Touchem. No, może się do czegoś przyda, może do jakichś tam szkieł albo coś w tym stylu. No i doprowadziłem tylko i wyłącznie po całości kobla oraz mossy kobla tutaj dookoła, tak żeby faktycznie mieć tą pierwszą ścianę jakkolwiek zrobioną. Tak się teraz prezentuje tutaj moja farma, a ta skrzynia kryje w sobie, no nic. Co ciekawe, miałem raptem chyba, nie wiem, dwa czy trzy tysiące gemów i za zaledwie cztery albo pięć staków marchewek właśnie uzyskałem około dwudziestu tysięcy gemów, więc naprawdę muszę tylko poczekać, żeby to wszystko faktycznie sobie wyrosło i będą zbiory, i będą gemy, i będzie bogactwo. Farma kaktusów mimo wszystko też sobie fajnie podziałała, bo udało się już zgromadzić tutaj jedenaście sztuk bonmila, więc całkiem sympatycznie. Tutaj również będę musiał sobie zrobić parkurowe przejście normalnie. Później jakieś tutaj schody sobie z każdej strony porobimy, więc problemu nie będzie. Jakie są dzisiaj plany? Plany są dzisiaj takie, żeby na pewno zrobić sobie tutaj chociażby troszeczkę tej konstrukcji, jako że mamy dużo drewna, co do kobla czy też stonebricka, to myślę, że tutaj będę się musiał posiłkować troszeczkę sklepem, żeby kupić sobie trochę bloków, tylko dlatego, żeby móc faktycznie szybciej budować. No i front na razie oczywiście nie cały, prezentuje się w ten sposób. W ogóle froglighty są turbo drogimi blokami oświetleniowymi, bo jeden taki blok kosztuje pięćset gemów, więc można powiedzieć, że tysiąc gemów to są tylko i wyłącznie te dwa bloki świetlne. A tam jest dzwonek, bo to jest dzwonek taki, wiecie, do drzwi. Że normalnie podchodzisz, dzwonisz do drzwi i wchodzisz. Wie, wiesz, o co chodzi. Tyle co mogę, tyle sobie podziałamy, ale najsampierw by się przydało tutaj dać stawianie. Teraz czy ja chcę faktycznie dawać stawianie na pięć? Moja kochana żonka dostarczyła mi kawę, także teraz będę miał jeszcze więcej powera normalnie. Zdróweczko, widzowie. Dobra, i teraz jak dotarliśmy tutaj do końca, to w zasadzie, żeby się nie pomylić, to wystarczy, że z shiftem będę sobie tutaj budował, dzięki czemu to budowanie razy pięć nie będzie działało. I teraz znowu lecimy sobie tutaj dookoła najpierw po dwa, bo to będzie nasz cały tutaj tarasik. I zabrakło mi oczywiście pół bloków z Stonebricka. To, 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 to nie jest nic dziwnego, szczególnie, że tutaj cała tak naprawdę podłoga, czy też sufit, zależy z której strony patrzymy, będzie wyłożony właśnie pół blokami, żebyśmy mieli maksymalną ilość tutaj też przestrzeni pod powierzchnią. No i jak widzicie, ta cała, powiedzmy, że piwnica, która tutaj będzie, odliczając tych kilka bloków, które prawdopodobnie będą w pełni zabudowane. No i teraz wydaje mi się, że hmm, niestety, niestety będę musiał wykorzystać część gemów, którą zdobyłem, za dwanaście cena kupna, ok, a tutaj mamy na przykład stone'a za dziesięć, a to wystarczy przerobić tak naprawdę, no to wychodzi mi na to, że lepiej kupić stone'a, no oczywiście moglibyśmy kupić kobla i go przepalać i w ogóle super fajnie. Dobra, niech będzie dziesięć, teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Przepal, no i dobra, wszystko mamy przepalone, więc faktycznie się tutaj e, ranga, można by powiedzieć, mocno przydała. La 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 pampa, znowu zrobiłem to samo. Wiedziałem, że w końcu to zrobię, wiedziałem. I teraz wypadałoby zrobić jakby drugą stronę tutaj, tylko do tego również potrzebowałbym jeszcze troszeczkę kobla, albo przynajmniej zrobić sobie dosłownie taką jedną obramóweczkę. No i teraz wydaje mi się, że będę robił tak samo, bo chciałem jeszcze dodatkowo jakiejś takiej przestrzeni tutaj sobie wygospodarować. Będzie to wyglądało naprawdę, naprawdę sympatycznie. Dobra, i teraz tylko będę musiał sobie podnosić te wszystkie filary, myślę, na dodatkowe trzy bloki, a w tym miejscu będzie trzeba zrobić schodki i akurat mamy taką przestrzeń, żeby faktycznie sobie na to pozwolić i wtedy będziemy mieli dostęp do naszej tutaj farmy kaktusów. No i myślę, że możemy to sobie poprowadzić tutaj w tym miejscu, albo zamiast tego zrobić od razu tutaj jeszcze, znaczy od razu, jeszcze tutaj zrobić belki i dopiero wtedy zrobić schodki. Usuńmy więc tutaj te schodki, zrobimy sobie tutaj dodatkowo belki, oczywiście od razu je ogołocimy za pamięci, bo te belki, które zrobiłem w ostatnim odcinku pod tamtymi głównymi schodami, też w sumie je usunąłem, tak? Dobra, i teraz to możemy rozwalić, to możemy rozwalić i lecimy tutaj sobie dalej. Bone meal zbiera, prawda? No i jedyne, co jeszcze będę musiał zrobić podobną rzecz, jak w przypadku tutaj naszego wejścia, czyli jakieś takie dodatkowe belki. Tak samo tutaj, idealnie. Oczywiście wszystko będziemy musieli Łokorować, tylko tutaj może mi nie starczyć mojej siekiery, a jednak starczyła, dobrze, dobrze. Pomiędzy prawdopodobnie użyjemy sobie mm, płotków z drewna właśnie tego spruce, którego będziemy musieli dzisiaj troszeczkę zdobyć. Takie wejście, jako takie boczne będzie ok, nie będzie aż tak bardzo się rzucało w oczy jak to główne tutaj z tymi lampkami w ogóle. Chyba zrobimy sobie nową, ale w dalszym ciągu zwykłą żelazną, bo nie chcę zużywać tych, dopóki faktycznie nie będę miał wyższego poziomu wędki. Żeby mieć wyższy poziom wędki, moi drodzy, potrzebuję dwudziestu pięciu tysięcy gemów. Mamy kilka jeszcze trapdorów ze spruce drewna, tak samo tutaj płotków, więc możemy coś zrobić. Kupno latarni raczej w grę nie wchodzi, szczególnie że są dość drogie. Dobra, dwadzieścia jeden latarni to jest dobry wynik. I okorujmy teraz sobie dodatkowo te belki. W tym miejscu prawdopodobnie tak samo zrobilibyśmy... Nie, przepraszam, tutaj zrobimy faktycznie zwyczajnie ścianę. No, w dalszym ciągu tworzę tą całą e, bazę bardzo spontanicznie, tak na bieżąco, co mi się tam spodoba. I jeszcze przy okazji samego wejścia możemy sobie tutaj poprowadzić troszeczkę stone bricków, znaczy przepraszam, slabów ze stone bricków, tak? Wtedy w tym miejscu już sobie będziemy działać z blokami trawy, więc prawdopodobnie tutaj zrobimy sobie coś takiego. No i wejście wygląda moim zdaniem przyzwoicie. Z zewnątrz, tak jak mówię, no wydaje mi się, że będę chciał coś bardzo takiego, <laughs> powiedzmy, że prostego zrobić. Tutaj na pewno będziemy mogli pociągnąć sobie całe stone bricki aż do tutaj tej skrzyneczki. Kolejne wejście mamy już zarysowane i zostało jeszcze tylko jedno. Ostatnie wejście mamy gotowe. Teraz kolejnym elementem będzie właśnie wyprowadzenie tutaj dodatkowo bloków z tej strony. Przydałoby się troszeczkę kobla, jako że nie chcę co chwilę wydawać tak naprawdę gemów, to chwila przerwy od budowania. Bierzemy naszą wędkę w dłoń, naszą standardową wędkę można by powiedzieć, i łowimy przedmioty. Dobra, wyłowiliśmy sobie troszeczkę kobla, przy okazji sprzedamy sobie od razu te rzeczy, które nam tutaj dropnęły z rybkami, prawda? I teraz pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to przeprowadzić sobie tutaj dookoła kobla, ewentualnie zmieszanego właśnie z tym mossy koblem, bo faktycznie tak to tutaj sobie robiłem. Nie wziąłem ze sobą siekiery, halo? Żeby odzyskać kilka sztuk drewna, których i tak tutaj widać nie będzie, myślę, bo sobie to wszystko zabudujemy, to możemy sobie to właśnie teraz rozwalić i wypadałoby jeszcze wyprowadzić sobie od razu belki, te, które mamy tutaj właśnie na górze, żeby łatwiej nam było później robić całość. Ale ja tu będę miał latania z siekierą, uua. Dobra, wszystkie belki mamy wyprowadzone i teraz musielibyśmy sobie właśnie jeszcze zmieszać to wszystko z Mossy Cobblestone'em i dobra, mówię, na potrzeby odcinka bardziej będę wykorzystywał gemy, choć nie jest to dla mnie coś łatwego, ani, ani, ani ekonomicznego i tak dalej. Zwyczajnie poprowadzimy sobie tutaj pochodnie, ponieważ jednak to wszystko będzie zabudowane i nie będę wykorzystywał tej przestrzeni do niczego. Od samego dołu zrobimy sobie zwyczajnie cobblestone'a, ponieważ i tak będzie on przykryty z zewnątrz jeszcze dodatkowo blokami trawy, więc tutaj nie musimy kombinować i marnować tym samym bloków Mossy Cobblestone'a. Natomiast tutaj to już kwestia inna, ponieważ będziemy tak na dobrą sprawę wykładać sobie tą całą piwnicę prawdopodobnie jakimiś deskami, tak żeby nieco ocieplić, powiedzmy, całą tą przestrzeń, więc możemy tak na dobrą sprawę użyć sobie również właśnie Mossy Cobbla tutaj na tych warstwach, tylko dlatego, że będą one troszeczkę widoczne. No i dobra, całą przestrzeń mamy zabudowaną i teraz musimy sobie jeszcze tutaj wszystko wyłożyć półblokami. Teraz widać faktycznie, ile tej przestrzeni tutaj mamy. Jeszcze wiadomo, dojdą schody, którymi zaraz się zajmiemy i dopiero później będę sobie wykładał to wszystko półblokami. A enchant prawdopodobnie domyślnie powędruje gdzieś na górne piętro. Być może nawet zrobiłbym go gdzieś na tym głównym tutaj piętrze. Zastanawiam się też nad jakimś magazynem, ale wydaje mi się, że dobrą opcją byłoby przy okazji wykorzystać właśnie to, że tutaj pozyskujemy większość surowców i zrobić sobie magazyn właśnie w naszej piwnicy, gdzie będziemy mieli, jak widzicie, dosyć dużo miejsca. Jako że w tym miejscu będzie ściana i to muszę o tym pamiętać, to schody będziemy mogli tak naprawdę dopiero poprowadzić tutaj. I proszę bardzo, schody mamy gotowe. Teraz możemy się spokojnie dostać na e, piętro wyżej oraz zejść sobie do naszej piwnicy. Od razu zrobiłbym sobie kolejną e, żelazną siekierę, ponieważ ta raczej niedługo mi pęknie i przede wszystkim musimy okorować sobie wszystkie te belki. Zapamiętajcie, żebym później na przykład czegoś nie pominął, więc teraz lecimy sobie dookoła i okorowujemy co tylko się da. Możemy zebrać też od razu trzcinę i zasadzić ją dalej. Marchewki jeszcze potrzebują trochę czasu, żeby wyrosnąć, więc spokojnie damy im ten czas. Ziemniaki za to widzę, że no w większości są już do zebrania. Na pewno będziemy potrzebować sporej ilości diorytu i niestety nie ma innej możliwości, żebym go zdobył, jak poprzez kupno, więc na to na pewno zejdzie troszeczkę gemów, tym bardziej, że będą to no takie powiedzmy, że główne części, główny, główna, główny budulec naszych ścian. Dodatkowo na pewno będziemy potrzebować szkła i wydaje mi się, że dobrą opcją byłoby również użyć sobie nie tyle przezroczystego szkła, co właśnie szkła w kolorze białym. W ogóle właśnie farma mobów, ej, taka klasyczna farma mobów bez spawnera. Już to rozkminiałem chyba w pierwszym odcinku. Czy to by faktycznie tutaj działało? Albo ewentualnie możecie mi dać znać w komentarzach, jak to mniej więcej działa. Czy ktoś z was na przykład robił taką klasyczną farmę mobów bez żadnych spawnerów. Czy to jakoś Działa czy niekoniecznie? Dobra, wykorzystamy sobie osiem mączki kostnej, by przerobić to wszystko na barwnik i stworzyć sobie białe szkło. A żebyśmy dodatkowo nie zmarnowali tego szkła, to przerobimy go sobie na panele szklane, których będziemy mieli o wiele więcej. I ze staka mamy dwa i pół. Próbujmy zatem zarysować sobie ściany. No i zobaczmy, jakby tą ścianę poprowadzić. Wydaje mi się przede wszystkim, że tak. Z samego frontu tutaj użyłbym większej ilości szkła, mniejszej ilości samego budulca, żeby zrobić takie fajne, duże okna. No chyba że ten pierwszy poziom zrobimy tak bardziej na spokojnie, te okienka będą takie klasyczne, zwykłe, może jakieś dwa na dwa czy coś, a dopiero ten wyższy poziom, który planowałem zrobić ogólnie cały wyższy, tam właśnie zrobilibyśmy takie większe te okna. Tak szczerze, wydaje mi się, że taki design będzie ok. Dobrze, że mam Silk Toucha, to przynajmniej nie zmarnuję szkła. Na pewno zużyjemy bardzo dużą ilość drewna, jeszcze większą niż <laughs> początkowo zakładałem. Dobra, zobaczmy, jak to na razie wygląda i... Ej, jestem zadowolony. Z pewnością teraz jeszcze nie można za bardzo oceniać według mnie w ogóle całego wyglądu, z racji tego, że jeszcze będzie trzeba dodać dużą ilość detali, która tak naprawdę dopiero wtedy odsłoni czy, czy uzewnętrzni epickość tego projektu. To jeszcze z drugiej strony. No i dobra, będzie tutaj dużo roboty z tym projektem, ale hej, jestem przede wszystkim zadowolony, że udało nam się rozplanować jego kształt, tak, przynajmniej tą taką podstawę, zrobić, można by powiedzieć, fundamenty, tym samym mamy też od razu przestrzeń pod piwnicę, no i zrobić część chociażby pierwszej takiej przedniej ściany. Dodatkowo zabierzemy sobie tą mączkę kostną, która nam się tutaj jeszcze odłożyła i miejmy nadzieję, że zbierzemy tych marchewek dość sporo. Jak widzicie, kolejne staki napływają i z tej jednej sekcji mamy już pięć i pół staka, a przypominam, że nie były tutaj wszystkie te marchewki wyrośnięte, więc naprawdę spoko. Być może po części je troszeczkę teraz marnuję, ale hej, zbieram wszystkie, dobre? <laughs> No, na zasadzenie tej całej przestrzeni również schodzi kilka staków, więc zobaczymy, ile finalnie uda się zostawić w ekwipunku. I mamy dziewięć, dziesięć i pół staka. Dobry zarobek. No to w takim razie lecimy z ziemniakami. No i mamy ponad cztery staki ziemniaków. Też nie najgorzej. Dobra, wchodzimy sobie w takim razie do sklepu. Najpierw sprzedajemy ziemniaki. Uwaga, mamy dwadzieścia i siedem, cyk, dwadzieścia osiem i pięć. Nice, ale teraz będzie cała magia. To nawet nie jest pełny ekwipunek. Jak myślisz, tak pełny ekwipunek. Ej, uwaga, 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 czy wyjdziemy powyżej pięćdziesięciu tysięcy, czy jednak nie? Mm, chyba, chyba, chyba zabraknie. Uwaga, uwaga. pięćdziesiąt pięć. Uuu. Dobra, wydaje mi się, że faktycznie ulepszymy sobie naszą wędkę na poziom Piąty. Dobra, zostało nam trzydzieści tysięcy, więc naprawdę nie jest źle. Jak na razie bez powodzenia, ale niestety właśnie im wyżej z tym poziomem, tym ta e, szansa na wyłowienie danego przedmiotu jest, e, no powiedzmy, że ma mniejsza, tak? I zbliżamy się powolutku również do trzydziestego czwartego poziomu, więc bardzo sympatycznie, bo będziemy mieli też dodatkową e, nagrodę w postaci właśnie gemów monet. Nie pamiętam, ile tylko tam dokładnie z tego będziemy mieli, ale to zaraz możemy sobie sprawdzić. Dej diamenty, dej diamenty, dej diamenty, dej. Emerald, nie poddam się, ja chcę diamenty. Bez kitu, czy diamenty będą tutaj dla mnie tak bardzo pechowe jak na One Ocean Blocku End Portal Frame'y? W dalszym ciągu nic, a już dobiłem czterdziesty poziom, nawet będę mógł sobie zenchantować te diamentowe przedmioty, jeżeli faktycznie uda mi się wreszcie wyłowić diamenty. Jest! jedenaście diamentów! No i to to ja rozumiem, dobra. To jeszcze przy okazji sprzedamy sobie te rzeczy, których nie potrzebuję, z których będę miał fajną ilość gemów, czyli na przykład tutaj tropikalna rybka, raw salmon, yy, raw cod. Co my tu jeszcze mamy takiego? Minerały, to będzie, to będzie, to będzie copper. Serio, zastanawiam się nad tym, żeby jeszcze dzisiaj zrobić farmę. Boże, miałem zasadzić trzcinę, Boże, zapomniałem, przepraszam, przepraszam, zapomniałem. Aleluja. Farmę mobów, taką klasyczną farmę mobów i być może z niej będę mógł pozyskać na przykład kości, dzięki czemu będę miał więcej mączki kostnej, dzięki czemu szybciej rozrosną moje się, e, b, b, prawda, uprawy i dzięki temu szybciej będę zarabiał gemy, bo serio, trzeba to jakoś, kurczę, przyspieszyć, prawda? Dobra, no to kurczę, no to, no to, no to co? No to, no to let's go, robimy diamentowe narzędzia, panie kochany, robimy sobie diamentowe kilof, diamentową siekierę, a zróbmy se diamentową motykę i zróbmy se, kurde, diamentową łopatę, ej, i zróbmy se diamentowy miecz, kurde, wykorzystajmy na maksa wszystkie diamenty, które zdobyliśmy, bo czemu by nie? Okej, przy okazji weźmiemy książki i spróbujemy coś tutaj zenchantować, może akurat w takim razie zobaczmy, co będziemy mieli na mieczu. Smite, no to by było nawet fajne. Kill of Unbreaking, to, to, to nie. Tutaj również Unbreaking, ale nie wiadomo, czy to nie będzie tylko Unbreaking. Wolałbym raczej coś z wydajnością. Dobra, no to kurczę, dawaj mnie tutaj. U, Unbreaking trzy. To akurat dobre, bo będę mógł sobie dodać w razie czego, dobra. Sharpness cztery. O, to brzmi bardzo dobrze. I wyda, to teraz wiedziałem, że wszędzie będzie Wszędzie będzie super, co nie? No okej, dobra, bierzmy kill off. No chyba cię, no chyba cię. Weź mnie to. A teraz? No i Silk Touch i ten, dobra, git, to jest dobry kill off, biorę, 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 jak najbardziej. Dobra, Sharpness trzy nie.
Silk Touch na siekierze, no pod ewentualnie jakieś tam melony, coś tutaj też na, moty, na motyce mógłbym co najwyżej, nie wiem, liście zbierać albo coś w tym stylu, ale czy ja potrzebuję... Chociaż czekaj, mam jedną motykę z fortuną, to tam mogłaby mieć Silk Touch, ej, jak będzie coś tutaj jeszcze, to czemu by nie? Uwaga! Okej. No i do tego jeszcze tylko ten Unbreaking by się przydał. No to tak akurat, nie? I łowimy dalej, żeby dobić trzydziesty poziom. Na całe szczęście całkiem dużo expa leci. Im e, lepszy poziom wędki się ma. Alright. No to zobaczmy, to akurat łopata, e, wydajność trzy to jest takie... Unbreaking żaden, nic, Silk Touch, nie? I łowimy dalej. Dobra, mamy trzydziesty poziom i co my tutaj będziemy mieli? Unbreaking. Czy ja chcę ryzykować, że będę miał tylko Unbreaking? To jest to, co mnie najbardziej martwi. No ale dobra, to nie ryzykuję. Te... A, halo? Klikłem, klikłem i, i nagle... Halo, gdzie jest mój exp? Teraz mam trzydziesty poziom, na pewno. Daj mi Unbreaking. Znaczy, no, no właśnie, no dał, ale tylko Unbreaking. O nie, no come on. A teraz tu będzie, o, tu będzie wydajność cztery, a tu... Sharpness, dobra, to teraz lecimy po Sharpness. Jak na razie z tych rzeczy, które zenchantowałem, e, udał się kill off, bo mamy i wydajność, i Unbreaking, i Silk Touch, i w przyszłości ewentualnie narzucimy sobie tutaj zawsze Mending, żeby, żeby nam się, prawda, tutaj to wszystko nie niszczyło. Dobra, Sharpness cztery, uuu, Knockback i Unbreaking, dobra, dobra. Tak, chwilę się zapatrzyłem, mam już trzydziesty poziom, dobra, eee, no to w takim razie poproszę, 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 no, no serio, come on! No to chyba będzie trzeba narzucić Unbreaking jednak tutaj na siekierę, żeby mi dłużej wytrzymała. No motyka nie jest aż tak dla mnie istotna, tym bardziej, że jest diamentowa, więc trochę wytrzyma, co nie? Ale kobla złowiłem przy okazji. Okej, no spoko. To może poszukajmy jeszcze coś ciekawego na samych książkach. Również nie za bardzo. Panie, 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 co to, co to są za enchanty w ogóle? To nie jest to, czego ja potrzebuję. Weź śmiesz z tym, daj mi coś dobrego. Za dużo rzeczy w ekwipunku, panie, za dużo, zdecydowanie za dużo. Jak widzicie, udało mi się wyłowić kolejne emeraldy, jakieś tam trzciny i inne takie surowce. Będzie trzeba na pewno to jakoś wszystko poukładać, a przynajmniej zrobić jakąś taką skrzynię chociażby pod same surowce, bo właśnie mówię, jakiś lapis, emeraldy i tym podobne, żeby sobie składować wszystko w jednej skrzyni albo w jednym pionie skrzyń, ale tym się, tak jak mówiłem, zajmę samemu, bo nie chcę tutaj tego wszystkiego sobie rozplanowywać, ale weźcie pod uwagę, że na pewno w następnym odcinku troszeczkę się tu pozmienia, tak? Cały wygląd tej mojej bazy. Prawdopodobnie nawet zrobię już tutaj troszeczkę tych ścian, może nawet już zacznę kolejny poziom tej bazy jakoś robić, tak żeby nie rozkminiać tego na odcinku i bardzo możliwe, że zrobię sobie chociażby tutaj właśnie troszeczkę tych podziemi, czyli właśnie rozłożę jakieś takie skrzynie, coś, żeby jakiś taki nawet mały magazyn mieć. No i miejmy nadzieję, że też będę miał większą ilość gemów, ale to już zależy, czy uda mi się faktycznie więcej sprzedać chociażby upraw, niż wydać gemów na bloki budulcowe. Dawaj, ten trzydziesty poziom robimy z tym unbreakingiem normalnie. No i tak będzie spoko, jak będziemy mieć tutaj unbreaking, na łopatę również możemy sobie taki unbreaking narzucić. No i ej, no i, no i starczy nam na trochę, prawda? Chociaż z tego co pamiętam, ja chyba mam też dostęp jako, jako V I P plus, tutaj była chyba komenda napraw. O ile się nie mylę, ale, ale stuprocentowej pewności nie mam, więc yy, nawet jeżeli miałbym taką komendę, to chyba nie, nie korzystałbym z niej. Nie wiem, mam jakieś takie dziwne przeświadczenie, że chcę, y, mimo wszystko, że mam tą y, rangę, to bardziej po prostu chcę sobie grać tak y, jak klasyczny gracz, czyli bez żadnych jakichś dodatkowych tam pomocy, ulepszaczy i tym podobnych. No przepalanie wiadomo, tutaj chodziło przede wszystkim o sam czas, aniżeli o właśnie naprawianie na przykład przedmiotów, tak? Więc tutaj, tutaj na spokojnie. Dobra, mamy trzydziesty poziom. Dawaj tego unbreakinga i hep, tu zrobiło się to samo. No nie, czyli jeżeli jestem na pograniczu dosłownie levela, to tak jakby do końca serwer nie ogarnia, że to jest, że, że to jest faktycznie trzydziesty poziom i tak jakby, no minimalnie tak jakby tą końcóweczkę, tak dziwne to jest. Dziwne to, ale teraz już powinno działać. Ej, te, te, teraz już powinno działać. Let's go! O, i wydajność cztery akurat tutaj wskoczyła. Ty chamie! No dobra, to wychodzi na to, że wystarczyłoby mi, czekaj, co? Odenchantować na przykład sobie siekierę, tak? I od razu narzucimy sobie na siekierę po prostu... E, czekaj, czekaj, nie wiem, kowadło. Od razu narzucimy sobie na siekierę właśnie książkę. I mamy wydajność cztery i unbreaking. Spoko. To jeszcze tak naprawdę tylko na naszą e, łopatę, bo wydaje mi się, że łopata to jest akurat coś, co powinno mieć unbreaking. No i mamy całkiem przyzwoite narzędzia, bym powiedział. Całkiem dobre, szczególnie, że mamy jeszcze miecz, do którego fajnie by było mieć e, looting, natomiast to musiałbym nieco bardziej pewnie poszukać chociażby w skrzynkach, albo złowić jeszcze jakieś diamenty i próbować z drugim mieczem. Też by było spoko. W międzyczasie napisałem sobie do Mateusza odnośnie respienia się mobów i tworzeniu takiego, wiecie, klasycznego mob grindera, bo cały czas mam gdzieś to w tyle głowy. I jest coś takiego, jak wejdziemy sobie w ustawienia wyspy. Jest! Udało mi się to znaleźć, dobra. Czyli musimy sobie wejść w ogólne i takie bardziej zaawansowane ustawienia i mamy tutaj, jak widzicie, potwory. Naturalny spawn potworów i aktualnie ustawione mam to na wyłączone, więc nie zrespią mi się nigdzie żadne wrogie moby. Tutaj mamy też P V P, spawnery mobów i tak dalej. Też mamy naturalny spawn zwierząt wyłączony i spawn potworów mógłbym sobie włączyć. Tym samym mógłbym korzystać z takiego klasycznego mob grindera, tylko z tego, co mi tutaj Mateusz pisał, jest to dość mocno znerfione Z oczywistych względów, że jest duża ilość farm na serwerze, żeby tego dodatkowo wszystko nie lagować respiącymi się niepotrzebnie gdzieś tam po prostu potworami. Więc to będziemy mogli sobie zmienić, jak tylko stworzymy sobie mob grinder. Ale tak jak mówiłem, prawdopodobnie zajmę się tym sam, chociażby dlatego, że no chwilkę mi to zajmie, odcinek już trochę nagrywam, udało się i tak zrobić moim zdaniem całkiem sporo w tym odcinku, a i tak go jeszcze nie kończę. Mamy tutaj Unbreaking kolejny, kurczę no, kusi, kusi, normalnie kusi. Więc prawdopodobnie się, tak jak powiedziałem, zajmę tym troszeczkę sam, tym samym zajmę się troszeczkę tutaj porządkami właśnie w tej bazie i zrobimy sobie jakiś taki podstawowy chociażby magazyn. Zobaczmy jeszcze, jak tam nasze uprawy, też nie najgorzej, będzie już można coś znowu pozbierać i kolejne gemy uzyskać, prawda? Więc całkiem, całkiem sympatycznie. Więc tutaj, tak jak powiedziałem, pożegnamy się. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Myślę, żeby sobie jakiegoś tutaj screena walnąć fajnego, że tutaj wiecie, że tutaj wszystko powstaje. O, na przykład, że jest enchant i tutaj, że jest baza i na przykład diamentowy kilo w łapie. O tak, to będzie dobre, to będzie naprawdę dobre. Więc dziękuję wam jeszcze raz serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do następnego, trzymajcie się. Pa, pa.